A ją za co, kurwa? To Garbus się rozpruł, nie ona.
Jeździ do niego na lipę.
No to jest kurwa miłość.
Ile wsypałeś tego cukru?
Cukier jest dla amatorów, sypałem jej do baku szkło wodne.
To dlaczego jeszcze jedzie?
Weź się kurwa nie spieniaj, będzie dobrze.
Kobieta Garbusa wynajęła ten kwadrat, bo okna wychodzą na więzienie. Wykułaś na blachę?
Rysiek, chodź tu, kurwa.
Źle. Rysiek, Rysiek, dwa razy Rysiek. Powiesz raz, znaczy przyczajka.
Rysiek, Rysiek, chodź tu, kurwa. Zadowolony?
Nie wyzłośliwiaj się. Zapraszam.
Rysiek! Rysiek, chodź tu, kurwa! Ja pierdolę. Kocham cię, Rysiek!